Cześć! Ja mam na imię Ewa i zapraszam Was dzisiaj na wyjątkowe spotkanie z panią Katarzyną, kasztelan zamku Wleń. Chodźcie ze mną. Jak zaczęła się pani przygoda z zamkiem? Przypadek czy może świadoma decyzja?
Znaczy świadoma decyzja na pewno. Dowiedzieliśmy się od zaprzyjaźnionego stowarzyszenia, że ogłoszono konkurs na zamek i z zaprzyjaźnionym archeologiem, który prowadzi stowarzyszenie Wieża Książęca w Siedlęcinie, usiedliśmy i stwierdziliśmy, że spróbujemy i się udało. <laughs> To była taka jedna z największych, najbardziej właśnie odważnych decyzji w moim życiu, bo, bo porwaliśmy się na zamek.
Podpisuje się pani kasztelan zamku Wleń. Zastanawia mnie, co to znaczy być kobietą kasztelan w dzisiejszych czasach.
No właśnie. <laughs> Jest ten, ta forma kasztelana zupełnie różni się od tej, która była kiedyś. Kiedyś kasztelan był czymś w rodzaju starosty, a dzisiaj jest to zupełnie urząd nienadawany, że tak powiem. Owszem, jest jedna kobieta kasztelan, honorowy kasztelan, a ja jestem jedynym czynnym. Czy kasztelan dzisiaj w rozumieniu tego, tego pojęcia to człowiek, który zajmuje się zamkiem, ale nie tylko powiedzmy menadżerowaniem, ale bierze czynny udział w życiu zamku. Jest jakby twarzą zamku i niemal jest z nim i w tej historii tą historię zamku opowiada i póki co tak się jakoś składa, że jestem jedyną kobietą, która się tym, tym zajmuje.
Zamek otoczony jest rezerwatem przyrody Góra Zamkowa. Czy może pani opowiedzieć, co wyróżnia ten rezerwat?
Rezerwat tu jest utworzony pod trzema względami. Jeśli chodzi o geologię, mamy tutaj e, wśród turystów e, panuje określenie wygasły podwodny wulkan. Także zamek stoi na, na wygasłym podwodnym wulkanie, że tak powiem. I mamy tutaj lawy poduszkowe, czy poduchy bazaltowe. Jeśli chodzi o roślinność, mamy las grądowy i na przełomie kwietnia i maja występuje tutaj czosnek niedźwiedzi. I mamy też przeważnie występującą w Karpatach irgę czarną. Poza Karpatami tylko tu na zamku. A jeśli chodzi o zwierzęta, no to mamy tutaj rezerwat ptaków nocy i w tym e, najmniejsza sowa Europy, e, czyli sóweczka.
Czym są dokładnie wspomniane lawy poduszkowe?
Tak najprostszym językiem tłumacząc, to jak wybucha wulkan naziemny, wszyscy wiemy, tak? A jak wybucha wulkan podwodny? No od razu ta lawa, która wypływa z tego wulkanu, zastyga i tworząc takie skały, które wyglądają trochę inaczej, trochę jak otoczaki z rzeki, jak bochenki chleba. Także one są bardzo takie nietypowe w kształcie.
Zamek Wlenie, Lenno czy Gródek? Która nazwa jest poprawna?
Ja uważam, że Wleń. <laughs> Wleński Gródek to jest określenie na część łupek, która kiedyś należała do całego, powiedzmy, majątku. Bo to w sumie było tak, że najpierw zamek był najważniejszy i to, co dookoła zamku, czyli ten gród, a potem wytworzyła się osada na dole. I w mniej więcej szesnastym wieku połączono jakby Wleński Gródek razem z, z tym jeszcze nie Wleniem na dole i nazwano to jedną nazwą. Czyli najpierw, powiedzmy, Wleń był tutaj, a potem dół został włączony, a później znowu zostało to rozłączone i nazwa już została na dole. Także Wleński Gródek to określenie całego tutaj obszaru dookoła zamku, a sam zamek najpierw nazywał się Walan, potem Walan od słowa lan, czyli teren podmokły. Potem ten Walan przerobiono na Lein, co z niemieckiego znaczy lenno i nie mija się z prawdą, bo zamek lennem był. Lein, Leinhaus i po wojnie Lenno, <laughs> ale my uważamy, że zamek, zawsze zamek nazywał się od właściciela, a tutaj właścicielem jest gmina Wleń, więc naszym zdaniem zamek powinien się nazywać Wleń, a nie Lenno.
W dziesiątym wieku istniał tutaj gród, który został podniesiony do rangi kasztelanii. Czy to było coś w rodzaju awansu? Co to tak naprawdę oznaczało i dlaczego akurat ten zamek na to zasłużył?
Te tereny obfitują w bardzo wiele złóż, w tym przede wszystkim w złoto. Takimi ośrodkami oprócz Złotoryi był właśnie Wleń, bo trzeba wiedzieć, że dookoła Wlenia też te złoża występują. Także pewnie ze względu na poszukiwania wytworzył się tu większy gród, a następnie on został do tej rangi kasztelanii wyciągnięty jako stolica okręgu. Tak, na pewno było, był to, był to awans. Tą kasztelanią, czyli tym centrum, powiedzmy, Wleń był dosyć długo.
Czy to prawda, że Zamek Wleń jest najstarszym murowanym zamkiem na Dolnym Śląsku i komu to możemy zawdzięczać?
Zamek Wleń jest najstarszym murowanym zamkiem w Polsce póki co. Wiemy to dzięki badaniom archeologicznym. Archeolodzy wydłubali trochę tej zaprawy, bo akurat stoimy przy tej najstarszej ścianie. Zbadali ją metodą C czternaście, czyli tą datowanie węglem aktywnym i wydatowano tą zaprawę na drugą połowę dwunastego wieku. A wiemy, że tutaj te tereny objął w tysiąc sto sześćdziesiątym trzecim Bolesław pierwszy Wysoki, więc to jemu się przypisuje budowę tego założenia. W ogóle to jest najlepiej przebadany zamek w Polsce. Zamek był badany ponad trzydzieści lat i według tych badań archeologicznych stwierdzono, że póki co jest to najstarszy murowany zamek w Polsce. Lokalsi wiedzieli, że jest to stary zamek, ale ta historia i to, że jest najstarszy, to wyszło dopiero po badaniach. Staramy się to popularyzować, także mało kto ma w ogóle świadomość tego, że to jest najstarszy zamek w Polsce w tej chwili.
W trzynastym wieku zamek należał do Henryka Brodatego i jego żony Jadwigi Śląskiej. Jadwiga była znana z wyjątkowej pobożności, ale jej życie pełne wyrzeczeń wydaje mi się niemal ekstremalne. Czy może Pani opowiedzieć o jej najciekawszych nawykach?
Może tak, zamek należał do niej. Zamek był jej oprawą wdowią, czyli takie finansowe zabezpieczenie na wypadek, kiedy owdowieje, co też się stało. Jadwiga, Hedwig dokładnie, urodzona w Andechs, od szóstego roku życia uczyła się w klasztorze i ona nie dosyć, że umiała czytać, pisać, ona znała się też na medycynie, na ziołolecznictwie. Także przyjechała tutaj jako dwunastolatka i można powiedzieć, że od samego początku miała dla siebie pomysł. Z marszu mm, zaczęła uczyć się języka polskiego, bo tutaj ta ludność była słowiańska, polskojęzyczna, więc jakby od samego początku miała założenie, że chce się z nimi dogadać. Nie z równymi sobie, którzy z reguły na, rozmawiali w języku niemieckim, ale ona chciała się z tymi najprostszymi ludźmi porozumieć i można powiedzieć, że była takim wzorcem pierwszej damy, która prowadzi działalność charytatywną. Także miała konkretny na siebie pomysł i, i bardzo konsekwentnie dążyła do realizacji tego swojego pomysłu. Moim zdaniem bardzo taka ciekawa osoba, bo niektórzy mówią, że wiadomo, dzisiaj w naszych czasach mówienie o świętym wydaje się nudne, ale absolutnie nudna nie była. To była taka kobieta, która nam dzisiaj, jak się tak człowiek zagłębi w to, co robiła, jakby jej życie uświadamia nam, że kobiety w średniowieczu kompletnie nie różniły się od kobiet dzisiaj. Niektórym się wydaje, że kobiety w średniowieczu to tak właśnie dbały, żeby sukienka była ładna, żeby sobie na turnieju wiankiem rzucić, <laughs> a że jak wychodziły za mąż, to stały w cieniu męża. A jej żywot nam pokazuje, że wcale tak nie było. Z wielu źródeł wiemy, że to raczej jej pomysły były realizowane i jakby była postacią bardzo taką charyzmatyczną i mającą duży wpływ na, na Henryka i w ogóle na to, co się wydarzało, ale też niejednokrotnie brała udział w rozmowach dyplomatycznych na najwyższym szczeblu. Więc no nie takie ciemne to średniowiecze i, i nie takie wcale uciśnione te kobiety. Miała dużą decyzyjność i, i była taką księżną z krwi i kości. Nie była jakąś taką dzierlatką, co to tam dlała, kiedy trzeba, tylko była naprawdę twardą, fajną babeczką, która wiedziała, czego chce i wiedziała, co robi.
Następnie zamek trafił w ręce Bolesława Rogatki. To chyba najbardziej barwna postać w historii zamku. Czarna owca, awanturnik, a nawet porywacz. Co takiego zrobił, że zyskał tak złą opinię?
No i właśnie, i tu wracamy z powrotem do tego, że kilka razy powtórzone kłamstwo staje się prawdą. Bo jak weźmiemy sobie właśnie, porównamy to, co zostało spisane na temat Bolesława Rogatki i poczytamy sobie życiorysy innych książąt, To nie jest jakoś wybitnie oryginalny, ale zasługą Długosza ma ten przydomek właśnie Rogatka, bo ekscentryczny był. Tylko trzeba wiedzieć tak. Wyobraźcie sobie, że macie piętnaście lat. Wasz ojciec z dnia na dzień wychodzi na bitwę pod Legnicą. Tam traci życie i w wieku piętnastu lat obejmujecie rządy. Jedyne osoby, które teoretycznie powinny nam pomóc, czyli możnowładcy, co robią? Wkładają nas do ciupy. No to kto by się nie wściekł? Kto by nie zaczął tupać? Więc Bolesław Rogatka na początku nie miał lekko i stąd też ta jego taka niezłomność i, i, i więzienie oponentów. No a tak, a zamek za jego panowania stał się śląskim Alcatraz, bo właśnie urządził sobie tutaj więzienie nie do zdobycia i, i całkiem no, ważne postaci tutaj ulokował, między innymi biskupa wrocławskiego Tomasza. No właśnie. Rogatka powiedział do biskupa, żeby biskup płacił jak każdy. Biskup powiedział nie. No to co zrobił Rogatka? Wsadził go na konia, na najgorszą szkapę, jaką znalazł, w piżamie i go tu przywiózł. I no to taki zły, kazał tylko biskupowi podatki płacić, tak?
W kolejnych latach miały miejsce wojny husyckie, które zamek przetrwał dzięki pewnemu podstępowi. Dlaczego ostatecznie husyci odstąpili od zdobycia tej twierdzy?
To jest legenda. <laughs> A czy ogólnie wiemy, że husyci podeszli i byli tutaj na tych terenach, ale według legendy mieli tutaj ten zamek bardzo długo oblegać. Stoimy na podwodnym wulkanie, więc o budowie studni nie ma tu mowy. Na samym zamku funkcjonowały cysterny, w których magazynowano wodę. Więc wiemy, że zamek ma ograniczone źródło wody. I zamek był według tej legendy tak długo oblegany, że ta woda zaczęła się kończyć. I właściciel zamku na tamten czas, czyli hrabia von Reden, miał wypuścić plotkę, że zamek jednak to źródło dodatkowe wody ma. I oczywiście husyci według tej legendy nie uwierzyli w tą plotkę. I po raz kolejny, jak oblegali zamek, Redern postawił wszystko wa-bank i ostatnią wodę, jaką miał na zamku, kazał zagotować i zaczął lać tych husytów wrzątkiem. I według właśnie tej legendy husyci, widząc, że on tą wodę w ten sposób marnuje, zaczęli się łamać, że jednak może coś trochę prawdy jest w tym, że on to źródło wody ma i że dali sobie spokój i, i odstąpili.
Co w przyszłości może czekać Zamek Wleń? Czy są jakieś plany na jego odbudowę, renowację lub dalsze badania archeologiczne?
O odbudowie nie ma mowy, bo odbudowujemy coś, co wiemy, jak wyglądało. A my najstarszą rycinę zamku mamy z czasów, gdzie zamek już był ruiną. Więc raczej nie odbudowuje się czegoś, co nie zachowały się plany, ani nie wiemy, jak wyglądało, bo jest tutaj za dużo pola na różnego rodzaju fantazje i tego raczej konserwatorzy na, na to się nie zgodzą.
A czy w obrębie zamku są jeszcze jakieś ciekawe miejsca, do których warto dotrzeć?
Trzeba wiedzieć, że zamek się dzielił na trzy części. Na zamek dolny, to jest dzisiaj pogranice zabudowań Pałacu Lenno, tym kościółkiem u podnóża i kawałek jeszcze od strony północnej. Później mamy zamek średni i zamek górny. My jesteśmy tutaj, zwiedzamy zamek górny, czyli na zamku górnym mieszkali tylko właściciele albo zarządcy. W porywach do kilkunastu osób. A zamek średni i dolny, i na zamku średnim znajdowały się stajnie, piekarnia, właśnie takie, powiedzmy, zaplecze gospodarcze zamku górnego. Zamek średni został przekształcony w dziewiętnastym wieku, ale nie tylko zamek średni, w sumie cała góra zamkowa została przekształcona na romantyczny park. Trzeba wiedzieć, że tu już od drugiej połowy siedemnastego wieku zamek był ruiną. Zaczął rosnąć tutaj las i w dziewiętnastym wieku z tej wieży, która no, w sporej części się zachowała, tworzono na wieży platformę widokową i to był takie jakby miejsce docelowe tych spacerów. Ale cała góra zamkowa była poszatkowana ścieżkami, podobno można było się tutaj udać na pięćdziesiąt spacerów i nie przejść tą samą drogą. I właśnie te ścieżki między innymi przebiegają przez zamek średni i dolny. A sam zamek średni na początku dwudziestego wieku w ogóle był miejscem bardzo ciekawych widowisk historycznych. Proszę sobie wyobrazić, że na zamku średnim mieściła się widownia licząca tysiąc dwieście pięćdziesiąt miejsc. Odbywały się tutaj spektakle historyczne, w których brało udział ponad pięćdziesięciu statystów. Także to były takie widowiska naprawdę z dużym, dużym rozmachem. Jak zejdziemy sobie dookoła wieży i na rozdrożu pod właśnie lawami poduszkowymi, zamiast iść w lewo w stronę kościoła, idziemy w prawą stronę i mamy tam relikty obelisku pamięci jednego z właścicieli pałacu i, i mamy właśnie te ścieżki sukcesywnie odkrywane przez naszych wolontariuszy.
Wiem również, że niedaleko można odnaleźć tak zwany balkonik Świętej Jadwigi.
Balkonik Świętej Jadwigi moim zdaniem wcześniej był platformą widokową. Ona jakby zrobić oś widokową, czyli wyciąć drzewa prostopadle z tego balkoniku, to mamy widok dokładnie na zakole Bobru. W tej chwili zachowała się podmurówka jakby tej platformy, tworząc taki malowniczy właśnie kamienny balkonik. I już w tej historii powojennej zostało to miejsce nazwane balkonikiem Świętej Jadwigi. Jakby nawiązując do tego, do tego, że Jadwiga e, lubiła e, udawać się w takie miejsca, gdzie mogła się w, w spokoju pomodlić i stąd też ta nazwa. W ogóle tych miejsc takich związanych z jej bytnością tutaj, e, fikcyjnych bądź nie, jest cała masa.
Wspominała Pani również o ciekawym krzyżu pokutnym.
Mamy tutaj dwa krzyże w obrębie, powiedzmy, granic tutaj Wlenia. Mamy jeden przy dworcu P K P i jeden na trasie na dół na szlaku zielonym. I ten na szlaku zielonym jest nietypowy, bo trzeba wiedzieć, że nie każdy krzyż kamienny jest krzyżem pokutnym, bo może być to też krzyż nagrobny, krzyż graniczny, ale ten jest na sto procent pokutny, ponieważ mamy na nim dwa narzędzia zbrodni i akurat na tym krzyżu to jest relief wypukły. W większości tych krzyży, które znamy, mamy wklęsły rysunek, a tutaj na tym krzyżu naszym na zielonym szlaku jest ten rysunek sztyletu i toporu jest wypukły i to jest nietypowe. Takich krzyży z tego typu reliefem jest kilka.
Czy w okolicy zamku znajdują się jakieś inne ciekawe atrakcje, które można odwiedzić przy okazji wizyty w zamku Wleń?
Przede wszystkim zamek leży na szlaku zamków piastowskich. Czyli mamy w, od zamku we Wleniu w stronę Bolesławca mamy zamek Grodziec, a w drugą stronę, w stronę Jeleniej Góry, to mamy przede wszystkim zaporę pilichowicką, czyli drugą co do wielkości zaporę w Polsce, po niej już tylko Solina. A dalej mamy wieżę książęcą w Siedlęcinie. I sama wieża to jest, no można powiedzieć, też ewenement na skalę, skalę Europy, bo raz, że to jest taka nie dosyć, dosyć nietypowa konstrukcja, czyli tak zamek ryglowy, najstarszy ryglowy zamek w Polsce, z najstarszymi drewnianymi stropami w Polsce. I na drugim piętrze tej wieży znajduje się trzydzieści trzy metry kwadratowe malowidła z czternastego wieku. I to jest jedyne graficzne przedstawienie legendy z tego okresu e, o Sir Lancelocie z Jeziora, rycerzu Okrągłego Stołu. To jest ewenement na skalę, można powiedzieć, świata. W trochę dalszej odległości oczywiście zamek Czocha, bo tutaj też ludzie odwiedzają, także jest tego sporo. Złotoryja, Świerzawa z kościołem Jana i Katarzyny też z malowidłami. Z reguły jest tak, że turyści, ci zwłaszcza z dalszych stron, jak już raz trafią tutaj na Dolny Śląsk, to, to wracają, bo, bo jest tego tak dużo. Także jest co oglądać. <laughs>
Zamek Wleń to nie tylko zabytkowa ruina, ale także miejsce pełne wydarzeń kulturalnych i turystycznych. Jakie ciekawe wydarzenia odbywają się tutaj?
Staramy się w taki bardziej przystępny sposób tą historię zamku y, przybliżyć. Stąd też cała masa wydarzeń. Y, takim naszym sztandarem są oczywiście nocne zwiedzania. My oprowadzamy nocą y, co najmniej dwa razy w miesiącu przez cały rok, bez względu na porę roku. I odbywa się to bądź z rynku we Wleniu idziemy do góry, mówimy sobie też o zabytkach, które są po drodze, bądź z kościoła w sezonie zimowym, kościoła pod wezwaniem świętej, świętej Jadwigi u podnóża zamku. Zwiedzamy zamek z pochodniami i kończymy ogniskiem. Latem te nocne zwiedzania są urozmaicane o różnego rodzaju występy, na przykład tancerzy ognia albo występy średniowiecznego błazna, koncerty, więc staramy się je trochę wzbogacać w, w tym okresie, kiedy można dłużej troszeczkę na, na zewnątrz zostać. Także no najlepiej na naszej stronie śledzić te, te wydarzenia. Też jeśli chodzi o sprzedaż pamiątek, staramy się, żeby te pamiątki były albo produkcji tutaj lokalnej i staramy się, żeby te pamiątki były, nawiązywały i do historii, i do, i jakby do, tutaj do, do, do regionu.
I tutaj kończy się moja przygoda z zamkiem Wleń. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia tego miejsca i do zobaczenia na szlaku.